Misiu? O!
Popłyń razem z misiem w dal, na księżyc leć, po drzewach skacz, chcesz spróbować.
To niezwykłe!
Bo w misiu małym tym przyjaciela masz i z twoją wyobraźnią na pewno radę dasz. Pokochasz go, yeah! Mały szary miś, yeah! Pokochasz go już dziś.
Tu jesteś, misiu!
Pokochasz go, yeah! Mały szary miś, yeah! Pokochasz go już dziś.
Maraton Misia. Gdzie jest dziś mały miś? Kuba? O, gdzie on jest? Zawołamy go razem? Uwaga! Gdzie jest dziś mały miś? Kuba? Kuba! No, ależ ty dzisiaj pędzisz. Skąd ten pośpiech? Już wiem, mierzysz sobie czas. Chcesz poznać własny rekord. I znowu? Kuba, w tym tempie niedługo się zmęczysz. A może z kimś się pościgasz? Wtedy się okaże, jaki jesteś szybki. A, będziesz się ścigał z Trybikiem. I biegną! Dobrze. Trybik nie jest za szybki, chyba że jak na robota. Utrzymując stałe tempo, Trybik długo się nie zmęczy. Bieg wygrywa się nie tylko szybkością. Trzeba też umiejętnie rozłożyć siły. Jej! Kuba, tłum cię kocha! Jesteś mistrzem w biegach? A, jasne. Ty i Trybik ścigacie się na prawdziwej bieżni prawdziwego stadionu. Panie i panowie! I pingwinie! Mały miś Kuba zmierzy się z robotem Trybikiem! Bądź ostrożny, musisz oszczędzać siły. Biegacze na stanowiska!
Biegacze na miejsca! Gotowi? Och, pobiegł! Kuba, jeszcze chwila! Musisz poczekać, aż usłyszysz start. No dobrze. Biegacze, na miejsca! Gotowi? Start! Jej, patrzcie na Kubę! Kuba pędzi jak wiatr. Mały miś Kuba ma wielką przewagę. To niesłychane! Za chwilę po raz drugi wyprzedzi przeciwnika, panie, panowie i nasz drogi pingwinie. Miś Kuba biegnie już tak szybko, że kręci mi się w głowie. Ojej, Kuba się męczy, traci oddech. Kuba, może jednak zwolnisz, wtedy dłużej wytrwasz. Oszczędzaj energię i trzymaj tempo. Kuba! Misiu, nie w tę stronę! To niemądre. Przebiegłeś więcej niż trzeba. <laughs> A teraz straciłeś oddech. Ojejku, jejku, jej. Jesteś zupełnie wykończony. Musisz przestać biec tak szybko. Spokojnie, miarowo i wygrasz wyścig. Wygrywa robot Trybik! O, jednak wygrał Trybik.
<laughs> Oto sportowe zachowanie. Brawo, misiu. Nie do wiary, ile można zdziałać dzięki wyobraźni. Trybik to najszybszy robot świata? Jesteś z niego dumny? A ja jestem dumny z ciebie. Papa, mały misiu Kubo. I was też żegnam.
Wersja polska na zlecenie Mini Mini Plus.